W dwóch poprzednich filmach przerabialiśmy zagadnienie filtrów i presetów. W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób zmienić ustawienia wideo na poziomie gry arcade lub platformy. Film ten jest uzupełnieniem do tematu filtrów i presetów. W systemie Mistera możliwość zmiany ustawień wideo na poziomie poszczególnych gier jest funkcją specyficzną dla rdzeni arcade. Dla platform komputerowych i konsolowych zaawansowane opcje dostosowania wideo na poziomie pojedynczych gier są niedostępne, przynajmniej podczas tworzenia tego filmu. Można by spytać, dlaczego tak jest? W przypadku wczytywania gry arcade obsługiwanej przez Mistera najpierw wczytywany jest plik RBF z folderu Media FAT Arcade Cores, jak widzimy w lewej części Midnight Commandera. RBF oznacza Raw Binary File i jest to plik binarny zawierający konfigurację układu FPGA, czyli implementację sprzętową danego systemu. Plik RBF często obsługuje kilka gier, które istnieją w postaci plików MRA. Po załadowaniu RBF wczytywany jest plik MRA, czyli MiSTer ROM Assignment. Jest to specjalny plik dostępny tylko dla rdzeni arcade, jak widzimy w lewej części Midnight Commandera. Zadaniem tego pliku jest ułatwienie uruchamiania konkretnej gry arcade w określonej wersji. Przykładem niech będą pliki gry 1943, różniące się nazwą, przy czym nazwa każdego z tych plików reprezentuje inną wersję gry. Na samym końcu wczytywany jest plik zip z widocznego folderu, który zawiera rzeczywiste romy gry arcade. Tutaj zaznaczone przeze mnie romy dla gry 1943. A jak to wygląda w przypadku uruchomienia gry komputerowej lub konsolowej? Z racji tego, że gry dla tych platform nie są oddzielnymi rdzeniami, a jedynie plikami ROMów, które wczytujemy do komputera lub konsoli, nie jest możliwe uzyskanie dostępu do indywidualnych ustawień wideo dla jakiejkolwiek gry. Powiem więcej, nie tylko nie można zapisać ani wczytać ustawień wideo, ale żadnych innych ustawień dla gry komputerowej lub konsolowej. Jakakolwiek modyfikacja ustawień i zapisanie ich jest możliwa tylko dla platformy. Dla przypomnienia, platforma to dowolna gra arcade, komputer lub konsola. Rdzenie lub skróty do rdzeni znajdują się w folderach. Widoczny tutaj Media FAT Computer Następnie Media FAT Console, zawierający rdzenie lub skróty do konsol oraz Media FAT Console Autobot, który zawiera skróty do rdzeni kilku konsol telewizyjnych, dodatkowo wyświetlających filmik startowy po uruchomieniu. Skoro jesteśmy przy rdzeniach, w ramach bonusowej informacji powiem, że choć system Mistera kieruje się wieloma regułami, doświadczysz w nim również nieoczywiste wyjątki. Podam Ci teraz przykład. Znajdując się w folderze Media FAT Console, widać, że posiadamy plik Atari 2600 MGL. Wykonując podgląd przez F3, zobaczysz, że jest to skrót do rdzenia konsoli Atari 7800. Jaki wynika z tego wniosek? Otóż taki, że to plik Atari 7800 odpowiada za emulację konsoli Atari 2600. Wracając do zagadnienia ustawień wideo, który jest tematem przewodnim tego odcinka, uznałem, że odpowiedzią na pytanie, dlaczego nie można używać indywidualnej konfiguracji wideo dla gier komputerowych oraz konsolowych, czyli ROMów wczytywanych do tych platform, a można to zrealizować dla gier arcade, będzie przedstawienie tego od strony działania systemu w Misterze. Dla przypomnienia, konfigurację filtrów i presetów możemy zrealizować na poziomie globalnym. Konfigurację filtrów i presetów możemy zrealizować również na poziomie rdzenia. I teraz dochodzi nam temat konfiguracji ustawień wideo, którą możemy zrealizować na poziomie gry arcade, komputera lub konsoli, ale już nie dla ROMu, dla komputera lub konsoli. Przejdźmy więc do tego wariantu konfiguracji. Na potrzeby tego zadania wczytamy teraz kilka gier arcade oraz kilka platform i podejrzymy, co zmienia się w strukturze plików w Midnight Commanderze. Odpaliłem grę 1942 w wersji arcade. Tak wygląda bez filtrów. Wciskam klawisz F12 i przechodzę do zakładki wideo. Mam możliwość modyfikacji różnych parametrów, więc ustawię opcję Rotate Screen na No, po czym wybiorę Reset. Widać, że po resecie zmiany zostały zastosowane. Teraz wyjdę z gry 1942 i uruchomię kolejną grę arcade. Odpaliłem grę Amidar, wciskam F12 i widzę, że brak zakładki wideo, a wszystkie ustawienia dotyczące obrazu są możliwe do zmiany w głównej zakładce. Pozmieniam cztery pierwsze opcje Wybiorę opcję Reset. Widzę różnicę w obrazie względem oryginalnych ustawień. Wyjdę więc z Amidara, uruchamiając kolejną grę. Uruchomiłem Bombjack Arcade. Teraz F12. Pozmieniam pierwsze 7 segmentów opcji wideo. Wywołam opcję Reset. Jak widać, zmiany zostały zastosowane, więc wyjdę z gry. Jestem już w folderze Media Fat Config, który zawartość ma posortowaną według dat od najnowszych do najstarszych. I widać, że żadne nowe konfiguracje dla wszystkich trzech gier arcade nie zostały zapisane w postaci plików. Wykonam więc ponowne uruchomienie jednej z tych gier. Obraz gry wygląda identycznie jak przed wprowadzeniem zmian. Oznacza to, że zmiany ustawień wideo nie zostały automatycznie utrwalone, jak miało to miejsce podczas konfiguracji filtrów i presetów w poprzednim odcinku. Sprawdzę jeszcze Bombjack Arcade. I widać, że mamy analogiczną sytuację. Wcisnę więc klawisz F12, zmienię parametry wideo, przechodząc przez opcję z głównej zakładki z ustawieniami. Zmieniam wszystkie parametry, aby było widać różnicę, a następnie zapiszę to z poziomu menu System Save Settings. A następnie wrócę do menu głównego Mistera i wczytam ponownie rdzeń Bombjacka, aby mieć pewność, że ustawienia zostały utrwalone. I po resecie widzimy, że ustawienia dotyczące wideo zostały wczytane, a obraz gry różni się od oryginalnego, czyli tego, który mieliśmy przed zapisaniem konfiguracji opcją Save Settings. Dlatego teraz przywrócę oryginalne ustawienia. Mogę to zrobić poprzez F12 oraz modyfikację tych ustawień, ale ja po prostu usunę pliki konfiguracyjne. Zrobię to w klasycznie znany już nam sposób w Midnight Commanderze. Widzimy, że plik bombjack config istnieje, który notabene możemy sobie podejrzeć przez F3, który odpowiada właśnie za konfigurację wideo dla tej gry. A więc teraz usunę plik bombjack config, uruchomię ponownie Bombjacka i postaram się przejść jedną planszę w tej grze.
Prześledźmy teraz po dwie platformy komputerowe i konsolowe pod kątem modyfikacji ustawień wideo. Odpalę więc rdzeń komputera, na przykład Amstrad CPS. Następnie odpalę grę Fruity Frank, wyświetlimy zawartość dysku oraz uruchomimy. Następnie F12, Audio and Video. Pozmieniam trzy segmenty opcji, w tym wyświetlacz typu zielony ekran i wykonam System Save Settings. To samo przetestujemy dla Commodore 64. Odpaliłem grę Flimbo's Quest, a następnie F12, Audio and Video. Zmienię pierwszy segment opcji oraz zapiszę przez Save Settings. Po czym F12, Audio and Video, nieco pozmieniamy oraz zapiszemy przez System Save Settings. I kolejną konsolą niech będzie Super NES. Z uruchomioną grą Real Monsters. Po czym F12, Audio and Video, Oraz Save Settings. Po dokonaniu zmian ustawień wideo dla dwóch komputerów i konsol, czyli Amstrada CPS, C64, NES i Super NES, nadszedł czas, aby podejrzeć strukturę plików w Midnight Commanderze zgodnie z wcześniejszymi ustawieniami dotyczącymi listowania plików. Widzimy, że przybyły pliki konfiguracyjne dla czterech platform, którym zmienialiśmy ustawienia wideo. Gdy ponownie uruchomimy te komputery i konsole, zmodyfikowane ustawienia wideo zostaną załadowane i zastosowane. Należy pamiętać o tym, że aby utrwalić modyfikację wideo na poziomie gry arcade lub platformy, zawsze należy zapisywać je, wybierając opcję System Save Settings. Patrząc pod kątem użyteczności opcji wideo, ja sam nie konfiguruję tych ustawień, ale może ktoś z Was znajdzie dla siebie zastosowanie. Bazując na poprzednim oraz na tym filmie, wiesz już, w jaki sposób konfigurować filtry i presety oraz ustawienia wideo. Powinieneś poznać jeszcze jeden aspekt, który może mieć kluczowe znaczenie w wynikowym obrazie. MiSTer FPGA w dużej mierze opiera się o plik Mister.ini. Jest to podstawowy plik konfiguracyjny, który zawiera ogólne ustawienia dotyczące Mistera i jest odczytywany przez urządzenie podczas startu systemu. Plik Mister.ini określa różne parametry, takie jak ustawienia wideo, dźwięku, kontrolerów, filtrów, presetów oraz innych. Ale plik Mister.ini to nie jest jedyny plik tego typu. Znajdujemy się teraz w menu głównym Mistera i w sekcji Config, w obszarze której możemy przemieszczać się w lewo lub w prawo, w zależności od potrzeb, i widzimy wpisy Main, DVI, RGB oraz SVID. Wpisy te odpowiadają za pliki konfiguracyjne, przeze mnie zaznaczone na żółto, spośród których opis main reprezentuje plik główny, czyli Mister.ini, a RGB odpowiada za wpisy w pliku Mister RGB INI. Pozostałe to dodatkowe pliki konfiguracyjne, które skupiają się na innych aspektach wideo i nie będziemy się nimi zajmować. W tym przypadku pozostałe to MiSTer DV INI oraz MiSTer SVideo INI. Nawiązując jednak do pliku MiSTer RGB INI, wiele platform, które są emulowane lub replikowane w Misterze, w oryginale używało sygnału RGB do wyświetlania obrazu.
Ustawienia w pliku MiSTer RGB INI obsługują parametry takie jak typ sygnału wideo, częstotliwość odświeżania oraz inne ustawienia bezpośrednio związane z jakością obrazu. Bazując na pliku MiSTer RGB INI, który pozwala na dostosowanie ustawień wideo do konkretnych potrzeb lub konfiguracji sprzętowej, np. typu monitora, możemy uzyskać inny, często lepszy efekt wizualny w porównaniu do standardowego pliku MiSTer INI. Dlatego teraz zaprezentuję Ci grę Ghosts and Goblins Arcade z filtrem Scanlines Brighter TXT oraz z presetem Arcade Older Horis INI w obu trybach wyświetlania, czyli w trybie Main oraz w trybie RGB. Na potrzeby tego będę modyfikować oba pliki INI pod kątem filtru i presetu, czego już nie będę prezentować. Nie wiem jak na tobie, ale na mnie największe wrażenie zrobił tryb filtru Scanlines Brighter oraz tryb presetu Arcade Older Horis w trybie RGB, z czego Arcade Older Horis bardzo dobrze odzwierciedla efekty graficzne znane z salonów arcade. Minusem tego presetu jest fakt, że do pełnego wrażenia wymaga ustawienia większej jasności wyświetlacza. Oczywistym wydaje się fakt, że stosując różne kombinacje filtrów lub presetów, albo nawet filtrów wraz z presetami i plikiem MiSTer INI lub MiSTer RGB INI, możesz uzyskać różne nietypowe efekty wizualne.
Dlatego zachęcam Cię do eksperymentowania, uprzednio wykonując kopię zapasową karty microSD lub przynajmniej kopię plików, które poddajesz modyfikacji. W ramach dodatkowej informacji, podczas przeglądania lub edycji parametrów systemu przez Web Control Panel, dane, które tutaj są prezentowane, dotyczą tego pliku INI, który w danej chwili jest aktywny. Przynajmniej na czas tworzenia tego filmu obowiązuje ta reguła. Przekładając to na zagadnienie Default Video Filter lub Default Video Preset z poprzedniego odcinka, w Web Control Panel wyświetlać się będzie parametr, który jest wpisany w takim pliku typu MiSTer.ini, który aktualnie jest załadowany. A więc może zdarzyć się taka sytuacja, że w pliku MiSTer.ini skonfigurujesz jakiś preset, zaś aktualnie będziesz używać pliku MiSTer RGB INI, który nie posiada żadnego wpisu dotyczącego presetu. W takiej sytuacji Web Control Panel pokaże Ci stan wynikający z aktywnego pliku MiSTer RGB INI, czyli brak wpisu dotyczącego presetu. W tej chwili informacja ta może wydawać się niepotrzebną komplikacją, ale gdy zaczniesz przełączać się między filtrami, presetami i odpowiednimi plikami typu MiSTer.ini, info to może okazać się bardzo przydatne. Uzupełniając wiedzę dodam, że w Misterze możesz przełączać się między różnymi plikami typu MiSTer.ini przy pomocy skrótów klawiszowych na kontrolerze. Aby skorzystać z tej funkcji, pliki muszą mieć następujące nazwy. A więc główny plik MiSTer.ini, alternatywny to MiSTer Alt 1 INI, kolejny MiSTer Alt 2 INI lub MiSTer Alt 3 INI. Po spełnieniu tego wymogu możliwe będzie przełączanie między tymi plikami za pomocą skrótów na padzie, na przykład padzie typu Xbox, wybierając odpowiednio. W przypadku pliku MiSTer.ini będzie to przycisk Select lub na nowszych padach Xboxowych Back plus kierunek Right. W przypadku pliku MiSTer Alt 1 INI będzie to Back plus kierunek Left. W przypadku MiSTer Alt 2 INI Back plus kierunek Up, a w przypadku MiSTer Alt 3 INI będzie to Back plus kierunek Down. Mam teraz do zakomunikowania dwie uwagi. Uwaga pierwsza. Należy pamiętać o tym, że po wyłączeniu i ponownym włączeniu urządzenia domyślnie załadowany będzie plik MiSTer.ini. Zasada ta będzie obowiązywać zawsze, niezależnie od tego, który plik był używany ostatnio, czyli przed wyłączeniem Mistera. Uwaga druga. Jeśli pliki konfiguracyjne mają inne nazwy niż przedstawione tutaj na ekranie, Przełączanie za pomocą skrótów na padzie nie będzie możliwe. A więc korzystając z plików o nazwach widocznych tutaj na żółto, na przykład MiSTer RGB INI, MiSTer S-Video INI czy MiSTer DV INI, jak ma to miejsce w moim przypadku, przełączanie między tymi profilami z poziomu menu głównego nadal będzie możliwe klawiaturą lub padem, z tym, że nie będzie możliwy dostęp do tych plików w postaci skrótów na padzie, które wcześniej wymieniłem. Pliki konfiguracyjne typu MiSTer INI czy MiSTer RGB INI lub inne bardzo dobrze sprawdzają się podczas podłączania Mistera do innych wyświetlaczy, na przykład starych telewizorów lub monitorów typu CRT. Wszystkie posiadane przeze mnie pliki typu MiSTer INI będą zaploadowane i umieszczone w opisie do tego filmu. A w tym filmie to już wszystko. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie dotyczącym MiSTer FPGA.